Jesteśmy już po szóstej edycji konkursu. W tym roku otrzymaliśmy blisko 50 prac, również z całej Polski, mimo obaw, bo sprawa pandemii też zaciążyła na pewnej recepcji festiwalu i obawialiśmy się, że w tym roku mogą być problemy, a jednak nie. Myślę, że tę popularność festiwalu w całej Polsce poświadcza to, skąd nadesłano nam filmy. W finale znalazły się na przykład filmy z Warszawy, trzy filmy z Wielkopolski, dwa z Podhala i jeden z Podkarpacia, więc myślę, że to buduje taką pewną panoramę ogólnopolską festiwalu, co mnie ogromnie cieszy.
Na pewno ta edycja miała bardzo wysoki poziom. Booktrailery były naprawdę świetne. Każdy naprawdę zrobił na mnie wysokie wrażenie. Na pewno w każdej edycji bardzo liczy się kreatywność, ale szczególnie mogliśmy to zauważyć przy tej edycji, bo wygrał film, który był stworzony z klocków Lego, więc zupełnie coś innego tak naprawdę. Mieliśmy może innych faworytów, ale faktycznie tutaj została doceniona ta kreatywność. Na pewno dużo pracy zostało w ten film włożony. Ale tak uważam, że każdy film naprawdę był bardzo dobry, bardzo profesjonalny. Te filmy były na wysokim poziomie, tak samo jak cała edycja.
I każdy zasłużył, żeby znaleźć się w tym finale, tak naprawdę.
Ja reżyserowałam booktrailer powieści Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. I jest to klasyk literatury, lektura szkolna. Gdyż członkowie mojej grupy nie byli dość przekonani do tego pomysłu, ale myślę, że ostatecznie dobrze wyszedł. No i o samej powieści mogę powiedzieć właśnie, że dzieje się to właśnie w XIX wieku, jakby prezentuje właśnie to polskie społeczeństwo, to wyższe i to niższe. No oczywiście ten wątek miłosny. Postaraliśmy się też w filmie ująć te najważniejsze wątki, ale też te, które by zachęciły. Chciałam, żeby to wyglądało jak obraz, <laughs> ale nie w zupełności wiedziałam, jak to zrobić, więc był to efekt po prostu końcowy, który bardzo mnie usatysfakcjonował.
Szukaliśmy takiej książki, gdzie będziemy mogli grupę przyjaciół, bo właśnie chcieliśmy przedstawić naszą taką relację, jakby powiem, grupy przyjaciół, która przechodzi przez różne takie koleje losu, że tak powiem, i zmaga się z różnymi problemami i właśnie znaleźliśmy naszą książkę.
Zależało nam na tym, żeby było dużo bohaterów, bo mieliśmy dużo chętnych aktorów właśnie do wystąpienia w tym filmie, dlatego ta książka nam bardzo odpowiadała. W dodatku bardzo tam jest dużo wątków, dużo się działo, więc fajnie można było naprawdę ten film nakręcić, użyć różnych rekwizytów, tutaj wykorzystać nasze nowotarskie okolice i stworzyć bardzo dobry film moim zdaniem.
Bacówka była koleżanki, należała do właśnie koleżanki tam z okolic Raby, Bielanki i właśnie stwierdziliśmy, że musimy wykorzystać jakby to piękno tego miejsca i bardzo nam wpasowała się właśnie w klimat i stwierdziliśmy, że po prostu to jest miejsce, w którym musimy nagrać. No i też chcieliśmy właśnie mieć ujęcia na dworze, pokazać krajobraz mimo wszystko Nowego Targu, a jeszcze była zima i to wszystko tak ładnie się zgrało i po prostu nam wszystko pasowało.
Świat nie został stworzony dla człowieka. Jest on niedobrym miejscem i rządzą nim demony.
Jaka piękna.
Demony zwykle nie wyglądają jak demony.
Właśnie wróciliśmy z Włoch, gdzie 27 marca odbyła się uroczysta gala w Teatro Sociale w Bresci. Gala, która podsumowywała tę edycję festiwalu. I spośród filmów nadesłanych właśnie z Polski, z Włoch, Chorwacji, Bułgarii, Rumunii, Hiszpanii, wybrano film polski. To były ogromne, ogromne, ogromne emocje i ogromna, ogromna radość. I to też myślę, że poświadcza pewien poziom naszego polskiego festiwalu, bo co roku jednak udaje nam się na tym forum międzynarodowym zaistnieć. A to o czym świadczy.
Nazywam się Fanny Funke. Co tu robię? Dobre pytanie. W hotelu, który pieszczotliwie nazywamy Podniebnym, jestem na całorocznej praktyce. Czym się zajmuję? Sprzątam, prasuję, szoruję, czyszczę, czasem wieszam zasłony. Ale nie jest źle, bo oprócz tego podjadam ptysie. Mam własny pokój. Poznaję świetnych ludzi.
Wrażenia z gali uważam za bardzo dobre. Ja występowałam na scenie, byłam jedną z prowadzących razem z moim kolegą. Bardzo podobała mi się ta rola, coś nowego, coś zupełnie innego. Także było to dla mnie przyjemne doświadczenie na pewno.
Wydaje mi się, że też jest to bardzo dobre doświadczenie dla nas, bo mogliśmy też doświadczyć tej gali ze strony technicznej, bo też się zajmowaliśmy taką koordynacją, przygotowywaniem pewnych rzeczy i jest to na pewno takie doświadczenie też uczące nas, jakichś takich doświadczeń na przyszłość na pewno. A ze strony widza było to naprawdę wspaniałe takie przeżycie, móc zasiąść i oglądać właśnie to wszystko tak ładnie przedstawione, wszystkie występy i wszystko było tak naprawdę dopracowane.